Halo, halo, siemano wam wszystkim, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Human Fall Flat. Słuchajcie, już wiem, co tutaj zrobić. Już wiem, co tutaj zrobić, tylko że to mi nie wychodziło za bardzo. Dawaj, chodź tu. Nie, nie, stop, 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 stop. Stop. Andrzej, zrób to. O, elegancko, Andrzej, dziękuję. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Dobra. W ogóle myszek mi wyjeżdża poza ekran i tak to mnie denerwuje, powiem wam, że to jest goła mała. Nie, wróć. Wróć, no i tak będzie ścinało, bo mój... Nie wiem, czemu moja myszka w ogóle nie współpracuje. Tam to uciekło. Czemu to mi uciekło? To ja nie wiem, ale generalnie musimy połączyć tamte dwie łódki z sobą. Andrzej, dziękuję. Andrzej, dobra, wstawaj Andrzej, dziękuję Andrzeju. Andrzej, płyń, płyń, musimy przejść ten poziom. Tym razem go przejdziemy. Ja w to wierzę. A czy ty wierzysz w to? Czy ty wierzysz, że Andrzejowi się uda przejść? Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. Dobra, Andrzej, Andrzej. O, elegancko, dobrze Andrzeju. Okej, masz to. Masz to, jestem z siebie dumny. Andrzeju, to właśnie ta chwila. Weź ten łańcuch. Poprowadź tę łódkę. Poprowadź ją. Poprowadź ją do tej łódki. I dzięki połączeniu tychże dwóch rzeczy. Możesz? Halo, dobra, okej, stop. Dobra, teraz wskakuj tutaj. Wskakuj po skrzynkę. Ta skrzynka odmieni twoje życie i życie wszystkich Polaków. Wszystkich rozbitków. Nie tylko twoje, Andrzeju, ale też i moje. Tylko że... Andrzeju. Elegancko, skrzynka już jest. Jeszcze my. Andrzeju. Weź tą skrzynkę. I teraz nią tu połóż, dziękuję Andrzeju. Dobra, płyniemy. Płyniemy dalej. Andrzej jest gotowy na kolejny poziom. Kolejny poziom Andrzeja to kolejny... Nie wiem. Nie wiem co kolejny, ale o kurde.
O nie. O nie. Tak to my się nie bawimy. Ja to tak zrobię po prostu. Andrzej się zgadza na to. To jest łatwiejsze, serio. W ogóle strasznie mnie coś swędzi tam. Dobra, nieważne. Liczę na to, że to tutaj miałem podpłynąć. Tak faktycznie. A jak nie, to zaraz będziemy płynęli dalej, ale udało nam się. Udało mi się. Kurde, nie sądziłem, że będą dwa odcinki na jedną mapę, powiem wam szczerze. Dobra, powiedzmy, że Andrzej. Andrzej, ja wiem, że byłeś ten lekkoatletyka, te sprawy. Skakuj, dawaj, dobrze Andrzeju. Dobrze, Andrzej. Andrzej, trzymaj się. W ogóle tam jest jakaś linka, jest jakaś kolejka, ciekawi mnie to. Andrzej, to jest chwila prawdy! Uuu! Dziękuję, Andrzeju. W ogóle jest tu też ten ludzik, co był na wcześniej. Co był na wcześniej, tak. Wszystko wiadomo. Dobra, teraz tak, musimy sobie przywołać tę oto tratwę. Andrzej, weź to. Weź ją tu. Andrzej, szybko, wskakuj na nią. Andrzej! Andrzej! O, no dobra, Andrzej, jednak nie. Andrzej, jednak jesteś chujowy, sorry. <laughs> Dobra. Jeszcze raz, tym razem damy radę, ja w to wierzę. Ja w to wierzę, że damy radę, okej. Nie, o, w górę. Ja muszę mieć czas, żeby wskoczyć na to, czyli muszę to odholować najlepiej w to miejsce, okej. Zostawimy ten pałąk przyczepiony. Okej, no i teraz ten pałąk, dawaj, daj ten pałąk. Wywalamy. I płyniemy z prędkością światła. Tu, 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 tu. Czy coś. <laughs> No okej. Już? Już? Dziękuję. Tak? Dobrze rozumiem. Dobrze rozumiem. Okej, coś tu wybudowałem. Takiego. Ale to jest chyba za mało. I mam za mało kamieni też, żeby cokolwiek więcej zrobić tu. Dawaj, dawaj. O! Dobra, dawaj, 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 no. Dawaj. Ogólnie ktoś mi pisał, że jest taki fajny sposób na rozhuśtywanie się, ale... No ale ja go nie znam.
Ale ja go nie znam i... Zastanawia mnie jedna rzecz. Właśnie to mnie zastanawiało, powiem wam. Okej. Okej, może uda mi się to tak wziąć pod takim kątem, żeby... A! Dawaj, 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 chodź. No, no dawaj, skałko, chodź tu. Chodź tu, skałko, chodź tu! Jej! Mamy kamień, ludzie, mamy kamień. Udało mi się go w końcu strącić. Boże, jaka to jest masakra. Ta gra jest taka trudna czasami, naprawdę. Daj, podnieś ten pałąk. Dawaj to. Ja jestem ciekaw, jak ja to przetransportuję jeszcze na tą drugą stronę, na tej łajbie. Ale do odważnych świat należy. Kamień już czeka. Kamień już czeka, powiedzmy, na swoją, no. Na swoją kolej, tylko... Ale ja jakoś tego nie widzę, nie? Że on to podnosi. Dobra. Dawaj, dawaj ten kamień, ciągnij go. A jak ja go wyciągnę później? To jest intrygujące. To jest dziwne, ale muszę dać jakoś radę sobie. Okej, rezygnuję z pomysłu z tamtym kamieniem, ponieważ jest głupi, ale jest inny pomysł, jest lepszy pomysł przede wszystkim. Wspinamy się. Wspięliśmy się! Dobrze, ja dziękuję osobie, która napisała mi o tym huśtaniu się, co prawda, no przyznam się, że nie patrzyłem się akurat jak to na przykład to robił to Staszek czy ktoś tam, ale i tak dziękuję. Halo! No, halo, halo. Proszę stanąć. Dobra, powiedzmy, że... Nie, nie top się! Andrzej! Ja nie wiem, czy to był zapis. Andrzej! No dobra, utop się, liczę na to, że był tu zapis. Był tu zapis? Ktoś wie? Czy ktoś słyszał? Coś o takich plotkach?
Ej, tu się da wejść, halo. To nieważne. <laughs> Dobra, to może nie było tu zapisów faktycznie, chociaż nie wiem. Dobra, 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 dobra. Dobra, to tak. Tylko że to może być nawet dosyć intrygujące, jak ja to później na górę chcę wnieść, nie? Ale dobra. Bo no potrzebuję tego i to tak bardzo. Dobra, w sumie już wpadłem na lepszy pomysł niż na takie huśtanie się, ale pohuśtajmy się jeszcze. Dobra, nieważne. Wpadłem na inny pomysł, przecież ja to mogę inaczej zrobić, nie? A że ja myślę po prostu z prędkością -1, to dopiero teraz wpadłem na taki pomysł. Tylko teraz takie pytanie. Dobra, doskoczyłem tu. Czekajcie. Dawaj. O to chodzi, Andrzej. Andrzej, o to chodzi. Właśnie chodzi o zdjęcie tego. Tak, Andrzej. Tylko... Czy to, że zdjąłeś to w tym momencie, coś mi to da? To nie wiem. To nie wiem, ale wiem na pewno, że mam to. Że mam to i... O. No tak, mam to i co dalej? Dobra, jedziemy. Słuchajcie, generalnie po prostu wziąłem to wszystko na maksa, tam do ściany, no i pociągnąłem dźwignię. Taki ze mnie spryciarz. Ale dobra, widzimy wszystko. W ogóle tam statek jest, nie? Ten, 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 ten. A, i to na takiej zasadzie. Ciekawie. Dobra. Dobra, mam pomysł już. Tam jest jakiś ponton, co faktycznie ten ponton mógłby dawać nam taką wskazówkę, że ej, musisz mnie użyć, mordo. Ale ja już wiem, że to o to chodzi. Tylko nie wiem, czy nie chodzi też o to, żeby spłynąć tym pontonem. I tak boję się ryzykować, szczerze. Ale skoro woda stąd nie ucieka, to oznacza tylko jedno. Że musimy płynąć tym pontonem. Dobra, inaczej może zróbmy. Płyńmy! Płyńmy pontonem! Płyniemy.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale to jest jakiś pomysł zawsze. Dawaj, płyń! Płyń, o kurde. <coughs> Znaczy ten damski krzyk to wiecie, no. To nie wiem, o co chodzi. Dobra. Płyń, płyń mordo. Płyń, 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 płyń. O nie! A. Serio? Uuu! Słuchajcie. To jest cel naszej podróży. Jeśli tylko nie będę kaleką. To jest cel naszej podróży. Podróży Andrzeja. Andrzej wiele wycierpiał. Wiele przeżył. Wiele, wiele wszystkiego zrobił, żeby tu dotrzeć. Nie wiem, po co tam idę, ale może tam. Może właśnie tam, gdzie on pokazuje, jest to, czego on pragnie. Czego pragnie Maciek. Maciek Andrzej. Andrew. Jakkolwiek by go nie nazwać. Kurwa, to nie tu. <laughs> Dobra, czekajcie, <laughs> ja zaraz to znajdę, nie? Dobrze, już, dobra, już wiem. Już wszystko wiem, tak sądziłem, że właśnie wyczaiłem, że w sumie to, po czym przed chwilą przychodziliśmy, w sensie tam, to jest taka toaleta jakby. Tak to możemy interpretować to w wolnym tłumaczeniu, że to jest właśnie toaleta. I właśnie w takim niewolnym tłumaczeniu musimy dostać się... O fuck. Halo, Andrzej! O ile tylko nie zatrzymasz tego, to płyń. To tak rób, Andrzej. Dobrze, Andrzej, nie, tak, Andrzej, Andrzej, nie, nie, źle to robi. Andrzej. O, dziękuję. Tak, tu mamy się dostać ogólnie. Aha, dobra. Czyli jednak się troszeczkę pobawimy w huśtanie. Okej, to tam wiecie, tam możemy się pobawić na spokojnie. Co tam, wszyscy mamy czas oczywiście. Huśtu w lewo, huśtu w lewo, huśtu w prawo, huśtu w lewo, huśtu w prawo znowu i łapiemy się. O fuck, fuck, okej, to tak.
To tak bezsensowne troszeczkę było, dobra. Okej. Fajny sposób wchodzenia. Naprawdę, to właśnie mega dziękuję osobie, która mi to napisała, bo znaczy pewnie w końcu bym się skapnął, że coś takiego jest, ale wiecie, lepiej szybciej niż wcale, prawda? Jo, jesteśmy na górze. Nie! No nie! Jestem w końcu, nareszcie, dziękuję. Okej. Możemy wyjść stąd, możemy stąd uciec w końcu. Okej, coś tak się nie udało, ale w końcu nareszcie mi się udało przejść ten poziom. Znów dwa odcinki, czyli wychodzi na to, że na jeden odcinek jest na dwa poziomy i no okej, no. W sumie okej, wy możecie popatrzeć, jak ja lamię. No nie. No nie. Okej. Coś zepsułem. Coś zepsułem. Okej, czyli będziemy się bawili kabelkami. No okej, no rozumiem. O, serio, gro. Tak się nie robi. Patrzcie. Tak musimy zrobić. Tak musimy zrobić. Musimy wziąć te dwa kabelki stąd teraz. Okej, no będziemy bawili się kabelkami. No okej, skoro gra wymaga tego, to czemu nie? To czemu nie? Okej. Nie, nie tu. W ogóle powinno mnie razić prądem, jeśli źle przypnę, nie? To byłoby śmieszne. Nie. O, dawaj, dawaj, dawaj węża. Uuu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Może tak, weźmy go bliżej. Dawaj, chodź tu. Nie tu! Nie tu! Ty idziesz niebieski tu. Dobra, teraz tak, dajcie mi czerwony. OP, okej. Dziękuję. Wow, to... O, halo! Dobra, słuchajcie, wiecie co, bo ja widzę, że kamerka mi się zbugowała, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, no, do następnego, cześć!